No i taka ciekawostka z innej beczki. Minęło szesnaście dni i zobaczcie, od ostatniego opróżnienia kasetki. I już mamy tyle dobra. Aż się wylewa. dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt groszy już w komplecie. A więc zobaczymy, jak długo zajmie mi dozbieranie tych piątek do końca. Witam Was pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jako iż mamy pierwszego czerwca, a więc Dzień Dziecka. I jako że ja jestem dzieckiem, bo wciąż nie wiem, kim będę, jak będę dorosły, no to liczę na to, że dostanę jakiś prezent na owy dzień. Trzymajcie kciuki. Jest piąta dwadzieścia osiem, a więc działałem tu jakieś dziesięć minut i wpadło złoty dwadzieścia dwa. A więc całkiem kiepsko. Ale muszę przyznać, że plac czyściutki, żadnych kapsli, zrywek, szkieł. Melduję się na drugim łasińskim obiekcie. I co widzę? Śmietnik zrobił fikołka, widzę. Takiego fiflaka. Drugi obiekt wita mnie trzydziestoma groszami i taką furą. Na drugim placu zabaw zabawiłem jakieś dwadzieścia minut. Heh, zabawiłem. Taka gra słów. No nic. Efektem tego jest jakieś dwa czterdzieści plus złota kawka. Koloru złotego oczywiście. Kawał dziabonga metalowego. A ja uciekam dalej. Znalazłem trzeci obiekt w Łasinie. Nigdy tu nie byłem. Jest on niewielki, ale jest szansa, że będzie dziewiczy. No i proszę, pierwszy sygnał złotóweczka. Obiekt ten zrobiłem w dziesięć minut. Do tamtej złotówki dorzucam siedemdziesiąt pięć groszy i uciekam dalej. Ło, panie, znalazłem kolejną dziewicę, zobaczcie, ładny obiekcik, tam obok drugi. Jestem w Kisielicach. Spójrzmy, co te kisielice nam oddadzą. Do tej pory mam jakieś cztery złote z groszami. Zrobiłem jakieś pół placu, wychodzi złoty dwadzieścia z groszami i mnóstwo zrywek. Dobra, tamten obiekt oddał jeszcze parę groszy. Idę na ten drugi obok. Tu się nie spodziewam rewelacji, bo piasek jest taki, wiecie, ubity. No ale co, sprawdzimy na szybko. Oho, chyba będzie dziesięć groszy.
No pewnie. Z tego pierdzielnika samym sitem wygrzebałem pełno śmieci. Zobaczcie, są jakieś groszaki pojedyncze. Że też ludziom miło jest w takim syfie wypoczywać. Spójrzcie, jestem sobie w Iławie i co widzę? Dwa takie cuda stoją. Masakra. Jeden w lepszym stanie, a drugi już mocno zjedzony. Szkoda, że tak rdzewieją nasze cuda techniki. Szok. Szok i niedowierzanie. A tu kolejne Young Timery. Polonez, Renówka i Fiacik. Niezła wystawa. No i znalazłem pierwszy obiekt w Iławie. Dzisiaj późno zacząłem, bo już jest siódma trzydzieści, ale to w niczym nie przeszkadza. Ludzi na placach nie ma, a więc jedziemy z tematem. Na razie wyłażą same drobniaki, ale zobaczcie, są resztki autka porozsypywane po placu. Wygląda jak ten maluch, w takim samym stanie jest heh, rozkładu. Same grosze, ale czegoś takiego to się nie spodziewałem. Zobaczcie, kawał takiej zardzewiałej blachy. Pada pięć z groszami, a więc podwoiłem sumę. A do tego taki archeologiczny przedmiot, łyżka z P R L u, aluminiowa. Melduję się na takim dużym placu zabaw między blokami, nadal w Iławie. No co, szczekasz na mnie? No co? Oho, patrzcie, jaki groźny pies. Zobaczcie, ale groźny. Idziemy pogadać z nim, idziemy. <laughs> Nie bój się, nie bój. No i nagle zrobiło się około piętnastu złotych. Tu jest napisane, że wpadłem ci w oko, ale jest coś gorszego. Słuchajcie, mój Legend zaczyna się zacinać, psuć. Po prostu się wyłącza, nic nie słychać. Trzeba go zresetować. Zdarza się to coraz częściej. A więc konieczna będzie wizyta u Krzyśka, tam gdzie go kupiłem. Taką magię to ja lubię, jak z piętnastu złotych robi się na przykład dwadzieścia trzy. No ale resztki bezpiecznika na placu zabaw to hit. I do tego siedemdziesiąt groszy. Patrzcie, mam tam widza, tak stoi dłuższy czas i się patrzy. I się nie odezwie, tylko się patrzy. Co ten facet tam robi? Taki wiecie, szeryf. Plac ten zrobiłem w godzinę, a więc dosyć długo mi to zajęło. Dorzucam jakieś pięćdziesiąt parę groszy i lecę dalej. No i tak jeżdżąc po Iławie trafiam na kolejny obiekt. Niewielki, jakieś dwadzieścia minut mi to zajmie. Obiekt bez rewelacji, siedemdziesiąt parę groszy, do tego pięćdziesiąt groszy P R L z aluminium.
Żebyście nie myśleli, że jak Dario wpada, to od razu ma pieniądze. Zobaczcie, dziesięć groszy z całego placu. Niewielki, bo niewielki, ale jednak plac. Jest to taki potężny obiekt. Od groma jest tutaj miejsca, ale niestety jest zawalony dzieciarnią. Wszak dzisiaj Dzień Dziecka. A więc odpuszczam, bo nie ma warunków na szukanie. Kiedy indziej tu przyjadę. Wpadłem co prawda na plażę, ale nie będę jej robił, bo to strata czasu. Duży areał, a i tak kurczę, nic tu nie znajdę przed sezonem. Spójrzcie, jak tutaj ten ośrodek już ładnie wybudowali. Szok. Parę lat to trwało, ale już stoi gotowy. Niezły moloch. Pogoda przepiękna. Lato, panie, idzie. No i jestem w suszu. Muszę wyjaśnić tą sprawę z tym moim legendem u Krzysztofa. Zobaczymy, co uda się zrobić w tej sprawie. Puk, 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 puk. Dzień dobry. O, zobaczcie, co to za gość jest.
Siemka.
<laughs> Witam.
Witam Darka i witam widzów. Jestem trochę zaskoczony, że Dario mnie odwiedził.
No, ja. No ba.
Dawno się nie widzieliśmy. Witam Was serdecznie i pozdrawiam.
Zobaczyłem takie hałdy tutaj ze śmieciuchami. Wziąłem sobie dzielnicowego i spróbujemy coś tutaj wyniuchać. Może akurat wpadnie trochę złomu. No na razie coś takiego. Patrzcie, ile złomiszcza wylazło. A mi się odechciało, bo się zgrzałem jak świnia. Taka kubka wysypana z pieca oddaje trochę śrub i innego dobra. Dzielnicowy jeszcze trochę pogmerał i zobaczcie. Wpadają kolejne rułki, nie rułki. Gwoździe. Jest tego tu od groma. Widać, że ktoś po prostu wysypał z pieca i widać, czym w tym piecu palił. No, zatrzymałem się na dłuższą chwilę w tym miejscu i gmerając wygrzebuję trochę złomu. Patrzcie. Kolejne jakieś dobra luksusowe. Czasem taka spontaniczna wycieczka, widzicie, przynosi zaskakujące efekty. Kilka takich kupek jest i grzebiąc w nich wyciągam kolejne fanty. Będzie zaraz całe wiadro złomu. Są też, jak widzicie, grubsze kotleciki. Jest amelinium. Ale to proste, wystarczy pogmerać. Heh. Ale mam frajdę, dawno się nie bawiłem magnesem. Patrzcie na wiadro, coraz szybciej się zapełnia, a tu takie bogactwo, jest biżuteria nawet. Srebrna kieta. Wow. Są resztki klocków hamulcowych.
Dziubię tu od piętnastu minut i wciąż coś wpada, zobaczcie. Kolejne biżuteryjki. Pasuje mi to. Nie no, zerkajcie na to kombo. Mistrzostwo świata. Nie widać dzielnicowego spod tego wszystkiego. Halo, proszę pana, pan wstaje. Coś panu jest? Dobrze się pan czuje? Zobaczcie, znalazłem trupa. trzy cztery godziny działania, dwadzieścia osiem z groszami, kupa śmieci i jeszcze wiadro złomu. Pan dzielnicowy dla mnie nastrugał. A więc dzień wcale nie taki kiepski, jestem uchachany. Patrzcie na to, jak ktoś się tutaj bezczelnie włamał. Masakra. Tutaj ktoś wygryzł kraty. Zdrowe miał zębiska, widzicie to? Tutaj wygiął, normalnie wyrwidąb jakiś. A tu takie rzeczy.